Cześć, witajcie. I M F właśnie przedstawił najnowszy raport gospodarczy dzisiaj, kiedy to nagrywam, tak więc myślę, że musimy się temu oczywiście przyjrzeć, zobaczyć, czy Polsce udaje się według tych prognoz już osiągnąć ten magiczny próg jednego biliona dolarów P K B. Tak już od kilku miesięcy się mówi, że Polska ten faktycznie próg w tym roku powinna przekroczyć. Prognozy kwietniowe tego nie zakładały, Polska była blisko, ale jednak nie dość blisko. Zobaczmy zatem, czy prognozy październikowe zakładają, że Polska faktycznie powinna w tym roku ten próg przekroczyć. Ale oczywiście to cały czas są wciąż tylko, pamiętajcie, prognozy, prognozy, więc to się jeszcze, e, na pewno zmieni w pewnym stopniu, ale na takie dane pełne będziemy musieli poczekać oczywiście do roku przyszłego, tak mniej więcej też do kwietnia. Więc zapraszam Was na stronę I M F-u, tu właśnie zobaczymy, jak ten raport wygląda, jakie są dane. No to właśnie, zacznijmy od P K B całkowitego w dolarach, jak tutaj wypada sytuacja. Od najwyższych państw do najniższych. Oczywiście czołówka to Stany Zjednoczone, więc to bez zmian. Potem Chiny. Te warto-, wartości pierwsze dwie są podobne do danych kwietniowych prognoz. Na miejscu trzecim Niemcy. Tutaj mamy też dla Niemiec, y, można powiedzieć, oklaski, no bo pierwsza w swojej historii Niemcy przekraczają pięć bilionów dolarów P K B. Czwarta jest jednak Japonia. Wcześniejsze prognozy zakładały, że być może Indie wyprzedzą już w tym roku Japonię, ale jednak według tych prognoz tak się nie powinno wydarzyć jeszcze w tym roku. I potem mamy Wielką Brytanię oraz Francję, powyżej trzech bilionów dolarów. Mamy Włochy oraz Rosję. Co ciekawe, jak widzicie, tutaj według tych danych również podniesiono mocno wartość P K B Rosji do ponad dwóch i pół bilionów dolarów, tak więc tutaj kolejny raz Rosja zbliża się bardzo do Włoch, co ciekawe. Oczywiście o ile dane oficjalne rosyjskie są wiarygodne, a jak wiemy wiarygodne nie są. Idąc dalej, mamy również Kanadę i Brazylię powyżej dwóch bilionów dolarów. Hiszpania też świetny wynik, za Hiszpanią Meksyk oraz Korea Południowa i Australia. Świetny wynik Turcji. No i mamy Polskę, jak widzicie, według tych prognoz faktycznie Polska w tym roku jak najbardziej przekracza bilion dolarów, ale żeby nam ego też jakoś za bardzo nie urosło, no to do tego grona dołącza również Szwajcaria. Ale na szczęście jest za nami cały czas, znaczy, no, znaczy cały czas. Pierwszy raz w tym roku oficjalnie, więc właśnie Polska w tym roku powinna cały czas wyprzedzić Szwajcarię, znaleźć się na miejscu dwudziestym, powinna przekroczyć bilion dolarów P K B. Niestety konkurencja też nam trochę odjeżdża, czyli Arabia Saudyjska tutaj ma wyższy P K B niż wcześniej szacowano, o prawie dwieście miliardów różnicy. Mm, musiały zajść jakieś aktualizacje, jeżeli chodzi o wartość P K B z Arabii Saudyjskiej. No co jakiś czas takie korekty się wykonuje w niektórych państwach i czasami te wartości się właśnie zmieniają. Więc tu się zmieniło dla Arabii Saudyjskiej na korzyść, dla niej, dla nas trochę gorzej, no bo tu rzeczywiście nie mamy teraz póki co kogo dalej wyprzedzić. I tak jak mówiłem, Turcja tutaj świetnie wypada.
Po latach, kiedy P K B Turcji w dolarach oczywiście wyglądało tragicznie źle, bo mieliśmy w tym kraju bardzo wysoką inflację, a co za tym idzie spadek wartości liry tureckiej, tak więc jak widzicie tutaj przez lata P K B Turcji właściwie spadał, ale po roku dwa tysiące dwudziestym mamy potężne odbicie, czyli tak naprawdę no, zmniejszanie tych strat, wychodzenie na zero można powiedzieć, wartości P K B tureckiej, ale tutaj rzeczywiście Turcja dzięki temu wyprzedziła ładnie Holandię oraz wyprzedziła nawet Indonezję, mimo że Indonezja ma dwieście milionów ludzi więcej w swoim kraju. Tak więc rzeczywiście świetny rezultat. Kogo jeszcze można pochwalić? No Irlandia przekracza siedemset miliardów dolarów, no ale to jest kraj, którego P K B też jest w dużej mierze sztuczne przez amerykańskie korporacje, no ale oczywiście wynik ogromny. Natomiast Rumunia przekracza czterysta miliardów dolarów, więc też dobry wynik Rumunii. Blisko jest Pakistan oraz Czechy, trzysta osiemdziesiąt trzy miliardy dolarów P K B dla Czech, co powoduje, że Czechy póki co są wyżej niż Iran czy Egipt. I to oczywiście oznacza, że P K B Polski jest obecnie około pięć razy mniejszy niż Niemiec. Może się to wydawać słabym wynikiem, ale pamiętajmy, że kilka lat temu ten wynik był i tak znacznie gorszy, więc to jest wciąż cały czas, cały czas świetny awans Polski. Zmniejszamy dystans, te dwadzieścia procent P K B Niemiec to jest dla nas i tak dobry wynik. Więc możemy chyba przejść do P K B na mieszkańca, jak tutaj sytuacja wygląda. Co nowego tutaj warto zauważyć, że do I M F-u dołączył nowy kraj, jakim jest Liechtenstein. Tak więc czołówka się zmienia, bo Liechtenstein oczywiście wychodzi na miejsce pierwsze. P K B na głowę ponad dwieście trzydzieści tysięcy dolarów, więc szalony absolutnie wynik. Ciekawe, gdyby jeszcze dołączyło Monako, to też by tutaj było w czołówce, ale póki co Monako nie ma, co to jest właśnie Liechtenstein. Tak więc na drugie miejsce spada Luksemburg, który no przy Liechtensteinie nie wydaje się aż tak bogaty oczywiście, ale pamiętajmy, że w Liechtensteinie mieszka jakieś trzydzieści osiem tysięcy mieszkańców. To jest mało nawet w porównaniu do Luksemburgu, w którym mieszka około sześćset osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców, czyli mniej więcej tyle, ile mieszka we Wrocławiu. W czołówce mamy też oczywiście Irlandię, Szwajcarię. No właśnie, Szwajcaria jest bardzo bogata, więc to, że jej P K B jest do naszego podobny, nie aż tak, nie dziwi aż tak bardzo chyba. Islandia też prawie sto tysięcy dolarów już wybiła, Singapur, Norwegia, no i właśnie Stany Zjednoczone, cały czas potęga, jak widzicie. Niemcy prawie sześćdziesiąt tysięcy na mieszkańca, między Izraelem a Hongkongiem. Mamy Hiszpanię, Tajwan, Słowenię, Koreę Południową. Co ciekawe, Czechy przebijają wynik Japonii już w tym roku.
Tak więc świetny awans Czech. No właśnie, Arabia Saudyjska tutaj jednak ma P K B na mieszkańca wyższy niż Japonia i Czechy. Po tym, e, upgrade'zie danych arabskich. Mamy również dalej Litwę, Portugalię, Gujanę, Kuwejt, Bahrajn, Słowacja, Polska i Grecja. No więc mamy Polskę, jesteśmy między Słowacją i a Grecją. Tak więc no rzeczywiście dobry wynik. W tym roku nie wyprzedzamy Słowacji, ale kto wie, może za, za rok wyprzedzimy. To zobaczmy już od razu, skoro tak powiedziałem. Nie, za rok też nie wyprzedzamy Słowacji, wciąż będziemy bardzo blisko. No ale wyprzedzamy Bahrajn. To zawsze coś. No i nasz P K B na mieszkańca ma wynieść dwadzieścia osiem tysięcy czterysta osiemdziesiąt około w tym roku. Tak więc niezły wynik, bo jak widzicie, za nami jest, poza Grecją jest również Chorwacja, Barbados, nasz przyjaciel, Węgry, Łotwa, Urugwaj, Rumunia, co jeszcze z Europy? No Bułgaria, dwadzieścia tysięcy, później są kraje poniżej dwustu tysięcy, mamy Turcję, no właśnie Rosja tutaj też swój wynik poprawia do ponad siedemnastu tysięcy na mieszkańca, więc wyprzedza Chile oraz Serbię. Z Unii Europejskiej oczywiście najbiedniejsza pozostaje Bułgaria oraz Rumunia, ale no właśnie na tle świata jest to też bardzo dobry wynik. Na samym dole zapewne też chyba bez większych zmian jest Sudan Południowy, aby trzysta dolarów na mieszkańca, więc wynik tragicznie, wybitnie zły. Zobaczmy to, jak wygląda. No właśnie, sytuacja się cały czas tam pogarsza, patrząc na P K B na mieszkańca. To tu jest jeszcze Jemen, to również trudna sytuacja, też widzicie P K B na mieszkańca raczej nie rośnie niestety w tym kraju. Burundi, kolejny bardzo biedny kraj, tutaj trochę stabilniej mimo wszystko, nawet można powiedzieć, no można powiedzieć, jak najbardziej jest poprawa do lat poprzednich, ale wciąż to jest to oczywiście bardzo niska wartość. To przejdźmy teraz na P K B na mieszkańca w sile nabywczej. Zobaczmy, jak to wygląda. Gdzie mamy? Tutaj mamy. Wróćmy do najbogatszych. No oczywiście, no właśnie, Liechtenstein jest na miejscu pierwszym. Też ponad dwieście tysięcy dolarów na mieszkańca w sile nabywczej. Drugi jest Singapur, trzeci Luksemburg i czwarta Irlandia. Potem mamy Makao, Katar, Norwegia. Jest to grupa państw powyżej stu tysięcy dolarów. Bardzo blisko jest Szwajcaria, Brunei. No co ciekawe właśnie Gujana, o której już mówiłem parę razy, więc nie będę chyba jeszcze raz się powtarzał. Stany Zjednoczone, tuż poniżej U S A jest Tajwan oraz Dania. Arabia Saudyjska wyprzedza Niemcy, co ciekawe. Zobaczmy, gdzie jest Polska. Wróćmy może też na mapie do Polski. Oczywiście, tak jak wszyscy, tutaj należy do tych grupy państw najbogatszych. P K B na głowę w sile nabywczej to ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Ale zobaczmy, jak to wygląda na tle konkurencji. Oczywiście, no, Ukraina sporo biedniejsza.
No tutaj mamy, o, mamy Polskę, no, między Izraelem a Japonią. Tak więc w tym roku, tak jak wcześniej było też szacowane, Polska wyprzedza Japonię oraz Kuwejt. Bardzo fajnie. Bardzo blisko jest Izrael oraz, oraz Nowa Zelandia. Blisko jest Hiszpania. Hiszpanię wyprzedziły już Litwa oraz Czechy i Słowenia. Co ciekawe, Wielka Brytania jest bardzo blisko wyniku Włoch, co ciekawe, więc nie jest to zbyt dobra wiadomość dla Wielkiej Brytanii, zwłaszcza że zbliżają się Czechy też tutaj. Jeżeli chodzi o resztę tutaj naszych sąsiadów, krajów, no to mamy Słowację niecałe czterdzieści osiem tysięcy, Węgry czterdzieści osiem tysięcy. Co ciekawe, Rumunia tutaj wyprzedza i Węgry, i Słowację. Bułgaria trzydzieści dwa tysiące, więc niezbyt dużo gorzej. Grecja trochę lepiej, bogatsza to właśnie jest Litwa, biedniejsza Łotwa i trochę biedniejsza Estonia. Co ciekawe, na poziomie Estonii jest Rosja. O ile, no właśnie mówię, o ile te dane są prawdziwe, a jak wiemy, raczej nie są prawdziwe. Oczywiście te dane, tutaj znaczne przełożenie ma kurs dolara do lokalnych walut, więc pamiętajmy, że potężny wzrost może być zasługą samego kursu walutowego, a nie tylko wzrostu P K B, bo jak spojrzymy na wzrost P K B realny, sytuacja nie jest aż tak oczywista. W tym roku, jak widzicie, na zielono wybija się w Europie Polska, oczywiście Irlandia, ale to szczególny przypadek, a zobaczcie na Niemcy, no wzrost dwie dziesiąte procent, tak więc chociaż P K B nominalne rośnie ładnie, to zasługa jest praktycznie wyłącznie przez to, że się poprawił kurs między euro a dolarem, no bo wzrostu praktycznie nie ma. A Irlandia ponad dziewięć procent wzrostu P K B, który też jest w większości sztuczny, jest to wzrost napędzany przez, e, amerykańskie korporacje. Polski wzrost ma wynieść trzy i dwie dziesiąte procent, więc bardzo dobry wynik, zwłaszcza na tle pozostałych państw. Jak widzicie, tutaj te wyniki są, o, Rumunia tylko jeden procent wzrostu, Ukraina dwa procent, Białoruś dwa procent, Litwa dwa i siedem procent, więc nieźle, Łotwa jeden procent, słabo, Estonia pół procenta, więc też słabo, Rosja no właśnie sześć dziesiątych procenta, więc wzrostu też raczej tam faktycznego nie będzie w tym roku. Na zielono są również kraje biedniejsze na południu Europy. Chorwacja trzy i jedna dziesiąta procenta wzrostu, Bułgaria trzy procent, Macedonia Północna trzy i cztery dziesiąte, Albania też trzy i cztery, Kosowo trzy i dziewięć, Czarnogóra trzy i dwa, a Serbia dwa i cztery. Turcja też na zielono, ponad trzy i pół procent wzrostu, Gruzja siedem procent, zajebiście dobry wynik. A jak wypadają tutaj inne potęgi? U S A dwa procent, równy w tym roku, tak więc no oczywiście lepiej niż potęgi europejskie, jak widzicie, no z wyjątkiem Hiszpanii, prawie trzy procent wzrostu, więc Hiszpania szaleje.
Ale Kanada, Wielka Brytania, Meksyk, no słabizna, Brazylia dwa i cztery w miarę dobry wynik, Argentyna dobry wynik cztery i pół procent, ale to jest cały czas odrabianie strat tak naprawdę. Indie sześć i sześć dziesiątych procent wzrostu, świetny wynik. Chiny cztery i osiem dziesiątych procent, Wietnam sześć i pół procent. Tak więc Europa generalnie słabo wypada w tym roku, za wyjątkiem właśnie Polski i tu innych kilku państw dosłownie, takich jak Hiszpania. Na świecie najszybciej rosnąć ma kto? Południowy Sudan. No, tego wzrostu za bardzo nie widać, tak więc sytuacja jest ciężka. piętnaście procent Libia, Gujana dziesięć procent, no na czwartym miejscu właśnie Irlandia. Nieźle. Kto się rozwija najgorzej, czyli ma spadek P K B w tym roku? Powinny to być Haiti, Myanmar, Gwinea Równikowa, Jemen, Botswana, Portoryko i najgorszy wzrost na plus Niemcy oraz Austria oraz Wenezuela. Poza samym wzrostem P K B i jego wartościami, które naprawdę możemy w tym momencie świętować w Polsce, pamiętajmy, że sytuacja nie jest idealna pod każdym względem oczywiście. Nasz kraj ma ogromny deficyt budżetowy i jeżeli to się nie poprawi, no to tu będzie problem, jeżeli chodzi o nasze zadłużenie. Zobaczmy, jak nasze zadłużenie prognozuje I M F. Ma to być w tym roku sześćdziesiąt procent. To oczywiście nie jest, e, wynik rekordowy na świecie. Ponad dwieście procent ma Japonia czy Sudan, ponad sto procent Singapur czy Grecja, ale tendencja wzrostowa raczej nas powinna martwić. Włączmy sobie kraje afrykańskie, żeby nam Polska była lepiej widoczna. Jak to widzi I M F? No I M F to widzi to, co wszyscy raczej widzą, czyli zadłużenie do P K B będzie rosnąć mocno. No, źle to wygląda. siedemdziesiąt sześć procent prawie w roku dwa tysiące trzydziestym. W przyszłym roku prawie sześćdziesiąt sześć procent, więc P K B nasze rośnie szybko, zadłużenie rośnie ekstremalnie szybko, znacznie szybciej niż nasze P K B. Więc zdaje się, że za kilka lat będziemy musieli podjąć ważną decyzję, czy chcemy podnieść podatki, czy chcemy zmniejszyć socjal, czy chcemy zmniejszyć wydatki na wojsko, no bo tak się nie da w dłuższej perspektywie działać oczywiście. Tak więc kończymy odcinek negatywnie niestety, a zaczęło się tak dobrze. Napiszcie koniecznie, jak wy te prognozy oceniacie. Zostawcie również kciuka w górę oraz suba. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!